Panie starosto, zawsze cieszymy się, że gdy odwiedzają nas goście, szczególnie gdy przywożą nam takie dobre wieści jak dzisiaj.
Bardzo się cieszymy. Bez dofinansowania niestety przy naszym budżecie wiele byśmy nie zrobili. Także większość z tych inwestycji, które się realizują, realizowały na terenie naszego powiatu, no to są z różnych źródeł dofinansowywane. Część z Interregu, czyli transgraniczne umowy, część z P R O W-u, z rozwoju obszarów wiejskich. Nie ukrywam, sporo inwestycji robimy ze środków powodziowych. No wynika to ze specyfiki naszego powiatu. My mamy dwieście czterdzieści obiektów mostowych, murów oporowych, trzysta czterdzieści kilometrów dróg. W różnym stanie, <clears throat> więc naprawdę jest co robić, a dochody powiatu no to jest czterdzieści parę milionów, także trudno by było naprawdę zrealizować tyle inwestycji, zwłaszcza że tylko w zeszłym roku na same drogi wydaliśmy ponad czterdzieści pięć milionów. Wyobraźcie sobie Państwo, czyli <laughs> przekroczyliśmy dochód w całości powiatu, oczywiście odliczając subwencję oświatową i inne te środki znaczone. Bardzo się cieszymy, dzięki temu możemy dalej realizować. Dostaliśmy promesy na trzy inwestycje. To jest przebudowa drogi w gminie Lipowa do Pietrzykowic. To jest przebudowa drogi w gminie Radziechowy Wieprz w miejscowości Juszczyna i to jest przebudowa drogi w gminie Ślemień, tak zwana droga na Jasną Górkę, też wymagająca remontu i cieszę się, że te inwestycje znalazły uznanie w oczach opiniujących i dzięki temu mamy środki i możemy to realizować.
Nowy program, który z pewnością wspomoże samorządy, a tak naprawdę skorzystamy wszyscy, bo wszyscy jeździmy po drogach powiatu.
No to jest to, co powiedziałem, tylko się cieszyć. Faktem jest, że no musimy przyznać, że samorządy na Żywiecczyźnie starają się, robią co mogą, ale patrząc na budżety gmin, na budżet powiatu, nie ma szans. Bez wsparcia zewnętrznego to jeszcze długie, długie lata byśmy męczyli, żeby te drogi mm, doprowadzić do takiego stanu, żeby mieszkańcy byli zadowoleni. A im ten proces dłużej trwa, to skończy się i trzeba wracać na yy, od nowa jakby remontować. Dlatego jest ważne, żeby to w miarę szybko zrobić, ten pierwszy krok. I te pieniądze jeszcze będą. To będą, tak jak też jak pan wojewoda powiedział, na początku przyszłego roku będzie yy, kolejny nabór i na pewno powiat żywiecki, jeżeli złoży dobre wnioski, to i czy gminy powiatu żywieckiego, to kolejne pieniążki spłyną.
Panie ministrze, kolejne środki, które trafiają właśnie do powiatu żywieckiego w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. Jakie są założenia tego programu, bo to jest nowy program?
To jest nowy program, to jest wsparcie dla dróg zarówno gminnych, jak i powiatowych. W skali kraju w ciągu najbliższych dziesięciu lat ponad trzydzieści sześć miliardów złotych, w tym roku ponad trzy miliardy dwieście milionów. Do naszego okręgu ponad czterdzieści milionów złotych, w tym na Żywiecczyźnie będzie to kwota prawie siedmiu milionów złotych. I z tego się cieszymy, że możemy w ramach tych środków wspomóc zarówno drogi powiatowe w poszczególnych gminach, gdzie dofinansowanie jest na poziomie siedemdziesięciu pięciu procent, resztę dopłaci, dopłaci powiat i na poziomie pięćdziesiąt procent do siedemdziesięciu pięciu procent drogi gminne. Tym razem na Żywiecczyźnie trzy gminy jeszcze z tego skorzystały: miasto Żywiec, Łękawica i, miast, i Łodygowice. I z tego się cieszymy, że możemy wspomóc środkami budżetowymi no, ważne inwestycje dla mieszkańców naszego regionu.
Czy możemy się spodziewać, że ten program będzie kontynuowany?
On będzie kontynuowany i oczywiście tutaj, tak jak mówimy, to są naczynia połączone, czyli musi być ze, z jednej strony wniosek samorządu i dofinansowanie ze strony samorządu, a drugie środki z Funduszu Dróg Samorządowych. To dofinansowanie od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu procent, które jest zapisane w programie, jest, myślę, bardzo dobrą ofertą dla samorządu.
Kiedy rozpocznie się realizacja tych inwestycji?
Jak najszybciej przystąpimy do ogłaszania przetargów. Jest rozpisany plan. Tak naprawdę to gro tych inwestycji będzie realizowane w przyszłym roku. Część już zaczniemy w tym, na pewno przetargi będziemy ogłaszać w tym roku.